The, the conclave itself, I believe very strictly about the secret of the conclave, even though there, I know there have been public interviews where some things were revealed.
Jeśli chodzi o konklawę, to bardzo ściśle przestrzegam tajemnicy, chociaż wiem, że były publiczne wywiady, w których ujawniono pewne rzeczy.
Um, I, I said to a reporter the day before I was elected, she caught me on the street.
Powiedziałem to dziennikarzowi dzień przed wyborem, kiedy spotkał mnie na ulicy, gdy szedłem na obiad do Augustianów.
I was going to lunch across the street at the Augustinians, and she said, what do you think?
Zapytał, co o tym sądzisz?
You've become one of the candidates.
Zostałeś jednym z kandydatów.
And I simply said, everything is the ha- in the hands of God.
Odpowiedziałem po prostu, wszystko jest w rękach Boga.
And I believe that profoundly.
Głęboko w to wierzę.
Um, one of you, there's a German journalist on here who said to me the other day, tell me one book besides Saint Augustine that we could read to understand who Prevost is.
Jeden z was, niemiecki dziennikarz, powiedział mi niedawno, proszę mi polecić jedną książkę poza świętym Augustynem, którą moglibyśmy przeczytać, aby zrozumieć, kim jest Prevost.
And there's several I've thought of, but one of them is a book called uh, The Practice of the Presence of God.
Pomyślałem o kilku, ale jedną z nich jest książka zatytułowana Praktyka Obecności Boga.
It's a very simple book by someone who doesn't even give his last name, Brother Lawrence.
Jest to bardzo prosta książka, napisana wiele lat temu przez kogoś, kto nawet nie podał swojego nazwiska, przez brata Wawrzyńca.
Read it many years ago. But it describes, if you will, a type of prayer and spirituality where one simply gives his life to the Lord and allows the Lord to lead.
Opisuje ona jednak, jeśli można tak powiedzieć, rodzaj modlitwy i duchowości, w której po prostu oddajemy swoje życie Panu i pozwalamy Mu się prowadzić.
<clears throat> And if you want to know something about me, that's been my spirituality for many years.
Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o mnie, to właśnie taka jest moja duchowość od wielu lat, wśród wielkich wyzwań, żyjąc w Peru w latach terroryzmu, będąc powołanym do posługi w miejscach, o których nigdy nie myślałem, że będę tam służyć.
In the midst of great challenges, living in Peru during years of terrorism, uh, being called to service in places where I never thought I would be called to serve to, I trust in God, <clears throat> and that message is something that I share with all people.
Ufam Bogu i to przesłanie przekazuję innym. Wiecie, jak to było?
So what was it like?
Poddałem się, widząc, jak sprawy się toczą, i powiedziałem sobie, że to rzeczywiście może się zdarzyć.
Um, I resigned myself to the fact when I saw how things were going that I said this could be a reality.
Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem, oto jestem, Panie, to Ty dowodzisz, Ty poprowadzisz.
I took a deep breath. I said, here we go, Lord. You're in charge, and uh, you lead the way.